Witamy w ECS Online. Dziś naszym bohaterem będzie papież Jan Paweł II, w którego sali się znajdujemy na wystawie stałej Europejskiego Centrum Solidarności. Wraz z nim przejdziemy przez wystawę i opowiemy o tym, jak niezwykłe przeżycia towarzyszyły jego pielgrzymkom do Polski i jego kibicowaniu Solidarności, wspieraniu tego ruchu. Bez niego Solidarność mogłaby przegrać. Wybór Karola Wojtyły na papieża był początkiem jednego z najdłuższych i najbardziej niezwykłych pontyfikatów w dziejach Kościoła.
Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus papam, Cardinalem Wojtyła.
Jan Paweł II, obywatel kraju komunistycznego, został wybrany na głowę państwa watykańskiego. To był szok dla wszystkich w Polsce, nie tylko dla ludzi wierzących, dla członków Kościoła. To był szok dla władzy, która wiedziała, że od początku swojej działalności w Kościele Karol Wojtyła jeszcze jako młody ksiądz, a później biskup krakowski, walczył o swobody religijne, o budowę kościoła w Nowej Hucie w najtrudniejszych jeszcze stalinowskich czasach. Władze bardzo liczyły jeszcze w okresie krakowskim na konflikt między Janem Pawłem II, przyszłym papieżem, Karolem Wojtyłą, a Stefanem Wyszyńskim, prymasem Tysiąclecia. Zawiedli się. Te dwie bardzo różne osobowości, dwaj wielcy ludzie Kościoła, wyrastający z zupełnie innych tradycji, potrafili się w tym najtrudniejszym czasie porozumieć i na zawsze pozostanie nam wszystkim w pamięci moment, kiedy Jan Paweł II, obejmując stolicę Piotrową, wita prymasa Tysiąclecia, który klęka przed nim, a Jan Paweł II od razu próbuje go podnieść i sam również klęka przed swoim dawnym zwierzchnikiem. To były momenty niezwykłego wzruszenia i takie momenty przyniosła też pielgrzymka. Pierwsza pielgrzymka Jana Pawła II do Polski w czerwcu 1979 roku.
Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi.
Tej ziemi.
Kiedy widziało się ten tłum, a byłam wtedy w Warszawie, bardzo różny, młodzi ludzie, rolnicy, profesorowie uniwersytetu, wszyscy razem zmierzający w stronę Placu Zwycięstwa i ten niezwykły entuzjazm i oczekiwanie na to, że coś się zmieni, że zmieni się radykalnie, że my sami się zmienimy. Ta pielgrzymka była momentem niezwykłych wzruszeń, niezwykłych emocji i niezwykłych nadziei. Jak się potem okazało, te nadzieje miały się spełnić. Papież wspierał Solidarność od początku. Wspierał opozycję w latach 70., a później jego portret znalazł się od razu na bramie w sierpniu 80 roku. Papież bardzo zdecydowanym gestem wsparł wszystkich pracujących podczas pierwszego zjazdu Solidarności. To było wzruszające, gdy każdy z nas otrzymał obrazek z uśmiechniętym Janem Pawłem i z jego osobistym błogosławieństwem dla wszystkich współpracujących w tym, co postrzegał jako dzieło odnowy ojczyzny. Ale najważniejszy moment, kiedy Jan Paweł II wsparł Solidarność w potrzebie, to był moment pielgrzymki w roku 83. Druga pielgrzymka Jana Pawła do ojczyzny odbywała się w niezwykle dramatycznych okolicznościach. Na stadionie w Warszawie zgromadziło się chyba wielokrotnie więcej osób, niż ten stadion mógł pomieścić.
Poprzez tę podróż Ojciec Święty uratował Solidarność, bo wtedy wydawało się, że Solidarność już jest zwalczona.
Wszyscy czekali też na ten moment kluczowy, na to, czy Jan Paweł II spotka się z Lechem Wałęsą. Do tego spotkania doszło. To spotkanie Jan Paweł II traktował jako warunek swojego przyjazdu i do tego spotkania doszło w Dolinie Chochołowskiej, na drugim końcu Polski, daleko od Gdańska. Z tego spotkania nie mamy materiału filmowego, ale mamy te kilka zdjęć, które pokazują tę niezwykłą chwilę. W 1987 roku w czerwcu papież przyjechał do Gdańska. Na Zaspie spotkał się z milionowym tłumem. Nie wiem do dziś, jakim cudem ludziom udało się wnieść tyle transparentów Solidarności mimo bardzo ścisłych kontroli. To było niezwykłe spotkanie, na którym papież mówił o nas i za nas, o Solidarności, o prawach ludzi pracy. Byłam tam i to jest takie doznanie, którego Nikt chyba nie potrafi słowami przekazać. Był tam Lech Wałęsa z żoną, była możliwość bezpośredniego kontaktu z papieżem, a przynajmniej takie mieliśmy wrażenie, patrząc na papieża stojącego na przepięknym ołtarzu zbudowanym przez Mariana Kołodzieja, zaprojektowanym przez wielkiego scenografa. I cała ta pielgrzymka została zarejestrowana przez Wideo Studio Gdańsk, czyli mamy niezależny gdański obraz gdańskiej pielgrzymki. To był szczególny moment. Wszystkie pielgrzymki papieskie staraliśmy się niezależnie zarejestrować. Pierwszym polskim niezależnym filmem był film Andrzeja Trzosa-Rastawieckiego Pielgrzym o pierwszej pielgrzymce papieża do ojczyzny. I wtedy w 1979 roku papież, mając okazję ten film zobaczyć, mówił o tym, że taka dokumentacja filmowa ma ogromne znaczenie. Każda taka pielgrzymka była spotkaniem z ogromnym tłumem, ale był moment całkowitej samotności papieża. Papież pod pomnikiem poległych stoczniowców był zupełnie sam. Arcybiskup Gocłowski podał mu tylko bukiet, złocisto-biały bukiet róż, które papież tam pod pomnikiem złożył. Nie pozwolono tam nikomu papieżowi towarzyszyć. I bardzo wzruszający moment spotkania z młodzieżą na Westerplatte, tam gdzie papież powiedział, że każdy z nas ma w życiu jakieś swoje Westerplatte.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować.
To były momenty niezwykłe. Myślę, że wszyscy, którzy byli wtedy na Zaspie w 1987 roku, do końca życia będą w sobie nosili wspomnienie tamtych niezwykłych dni z Janem Pawłem II. Jan Paweł II szczęśliwie dożył momentu przemian w roku 1989 i po raz ostatni przyjechał do Warszawy w 1999.
Ale nam się wydarzyło.
Na ścianie sali poświęconej pokojowym przemianom widzimy cytat z Jana Pawła II. Spojrzeć w oczy drugiego człowieka i zobaczyć w nich nadzieję oraz niepokoje brata czy siostry, to odkryć sens solidarności. To jest przesłanie na ten nasz dzisiejszy czas. Podobnie jak słowa, które Jan Paweł II wypowiedział w Sopocie. Nie ma solidarności bez miłości. I z tym przesłaniem pozostańmy.